Dzień dobry, Bariusz Max Kolonko. Chciałbym przedstawić, chciałbym e, przeprowadzić wywiad z Hubertem Żerokurowskim.
Nagraj tą czapę.
No jakieś pytanie może mi zadasz, koleś?
Kogo byś wyróżnił w dzisiejszym turnieju? Kto zagrał najlepiej?
No, uważam, że wszystkie pary są mocne, jednak tutaj je- jedynym dla mnie zawodnikiem biorącym tutaj pod uwagę taką dobrą grę był Patryk Lampart, którego z całego serca pozdrawiam do kamery tutaj. No, Patryk tutaj naprawdę zagrał imponujący, imponujące spotkania.
Czekaj. Czym ci tak zaimponował? Przecież nie gra tak naprawdę tak dobrego turnieju.
Znaczy, Patryk naprawdę, jak to można powiedzieć, wpierdala kołeczki, ale niestety jego partner dzisiaj nie pokazał, yy, nie pokazał tutaj umiejętności, jako że...
Mogę coś powiedzieć? Kolega ma rację.
No, jako że nie wiem, czy strasznie się przestraszył, czy trema go zjadła, no ale naprawdę tutaj chciałem jeszcze pochwalić Patryka, przyjęcie, wystawę, no no wszystko dzisiaj szło idealnie.
A gdzie atak? Gdzie blok? Gdzie wszystko?
Atak, blok, to jest, nie jest do gadania, wszystko, wszystko skończone, wszystko no. Patryk Lampart jest naprawdę rasowym, blokującym, obrońcą, zagrywającym, atakującym, no mógłbym wymieniać bez końca, no naprawdę.
Kolega ma rację.
A twój partner, Kornel, co o nim myślisz? Czemu miał takie przestoje?
Kurwa Kornacki, weź to wyłącz.
Czekaj, czekaj. No nie załamuj się.
Koniec nagrania.